Ej, trzeba coś fajnego wymyślić na następny tydzień, żeby mnie rozdziewiczyć.
No, trzeba coś, wiesz, przyszpącić, no. No i co? No i gdzie jesteś, grubas? Właśnie, no właśnie, Heidi z takimi telefonami do mnie. Słuchaj, Heidi, damy radę coś zrobić.
Dzieci zrobione, coś wisi w powietrzu. Przypominam, że Maja ma szlaban na seksik.
Przestań!
A co?
No bo wiesz, kto to ogląda.
A kurwa, jaki seksik? Przecież, ale to przecież każdy wie, że my żartujemy, no ja pierdzielę. Seksik. Nie mamy ślubu, no to chyba każdy ogarnia, że jest wszystko okej. Oczywiście to jest żart. Znaczy to nie żart, że seksik. Żart, że my kiedykolwiek w ogóle... Ej, ciekawe jaką ty masz w ogóle. Co ja mówię? Dobra, żartuję. O nie, patrzcie, popatrzcie na widok. Maja musi coś powiedzieć.
No?
Wstydziłem się długi okres, ale dłużej tego nie mogę sobie tłumić. Jestem na... They said you're a great actor! Oh, man. They said you're the best actor. What? You are a good actor. No nie, ha ha ha! Ching chang chong! Michał! Michał! Okay, thank you very much. Thank you, my friend. No i git. O nie, o kurwa, sorry. It's not in your car. Ja rozjebałem jakąś... Kurwa mać. Ja zapomniałem o tym winie. Kurwa mać. Kurwa mać. Bajka! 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 Stop! Jemy! Bajkę wyjebałem! Bajkę wyjebałem! Halo?
La, la, olbrzym idzie. La, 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 la. La, la, olbrzym idzie. La, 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 la.
Pogadamy normalnie, czy już śpiewał?
W konkursie charytatywnym miał być mało, a gdzieś się zgubił. Nie, będę grał w PoE. <laughs> Nie no. O! O! Co jest? Kurde! Uspokójcie się, <laughs> Stefanie. <laughs> No jak mam grać?
No bez przesady. Co to? Open? Jak się to zdrapuje? Co? Oj, zabiłem się. Co ty robisz? Nie, coś jest nie tak z jej twarzą, tylko nie wiem co.
Run!
Z szczęką coś jest.
Łapie bombę Karrigan, próbuje Skullz, aj, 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 zdąży, co? Co? Skullz ratuje brazylijski zespół! Jakim cudem on wygrywa tę rundę? Nieprawdopodobne, FaZe już się cieszyło, już myślami byli w ćwierćfinale, ale Skullz podcina nogę w ostatnim momencie i tutaj nawet nie ma żółtej kartki. Ależ nieprawdopodobny ratunek ze strony Skullza. Czekamy na poprawę, jest Ultimate, on zostaje jednak sam Polak, jeden, drugi! Ronaldinho zakręcił rywalem, ależ heady, ależ runda Polaka na samym starcie tego meczu, klacz 1 na 3 i to jaki wow! Wszystko w rękach Malpsa, 20 sekund, niewiele czasu ma i to będzie problem, bomba wypadła, 19 sekund, Malps trafia, tym razem Nerds troszkę za bardzo agresywnie. Jeszcze fejkuje planta, Malps teraz wyjście z kuchni, słyszy to wszystko, Malps wydaje się, a Malps 1! Jakie to było dobre! Jakie to było dobre ze strony Malpsa! 1 na 3 w dogrywce! Wygrane przez zawodnika G2 Esports, niewiarygodne!
Co się stało? Ale o co chodzi?
Nie zapytałem do ciebie.
Nie wiem, o co chodzi.
Nie?
Nie? No, dzięki. A jesteś z jakiego kraju?
A spróbuj. Try to guess.
Tutaj za bardzo proszę.
On się zżygał!
Jest! Źle k***a połknąłem.
On się zżygał na streamie!
Nie no, źle połknąłem. No patrzcie.
Czemu ty masz taką stronkę zapisaną, jak osiągnąć bez wytrysku?
Robiliśmy eksperymenty kiedyś.
Czy grasz dla zasady, jako poowiec, poeowiec?
Powiem ci tak, jeśli lubisz umierać co chwilę, to spodoba ci się.
Aż takie trudne to jest?
No. W porównaniu do jedynki, to kampania w jedynce była prosta. Tutaj każdy zwykły mobek cię w sumie potrafi zabić.
A to nie dlatego, że gracie właśnie w kilku?
Nie, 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 my gramy solo.
A,
Każdy sam gra. Tak.
Ale to
Solo byłoby jeszcze trudniej, ale spoko się gra.
Karolina, spójrz
na czat.
Ej, kurde, ja tak wyszłam? The fuck? Czy ja mam majtki chociaż? Kurde.
Bombka.
Szklana.
Za tak tanio?
Redakcja Twitch TV.
Proszę. Te bombki mają potencjał po to, żeby wrzucać do środka. Uważaj na stopy. Racu odejdź!
Cześć! Postać, którą gram, to czarodziejka pod ascendancję Stormweaver, która jest budowana pod Archmage, czyli stakowanie many. Jak widzicie, nie posiadam żadnego Energy Shielda nawet, gdyż jest on wykorzystywany przez notkę Eldritch Battery, żeby co zrobić? Zboostować moją manę. Generalnie nie otrzymuję obrażeń w życie tak po prostu, tylko otrzymuję obrażenie w manę właśnie, bo tak działa Mind Over Matter. Cały damage, który otrzymuję, otrzymuję na manę. I również im stakowanie many pozwala mi stakować mój damage poprzez Archmage, którego otrzymujecie no, na dosyć późniejszym poziomie. I gameplay wygląda tak, że stawiam Flame Wall i strzelam sobie. Dlaczego strzelam tak fajnie? Stakuję Projectile Speed oraz Skill Effect Duration, również i na drzewku, i tutaj poprzez Acceleration oraz Persistence.
Ja nie mogę kamerki mieć.
Musimy wrócić po auto teraz.
Ma pan problem?
Drobny? Jakie drobny, dziewczyno?
No i
Drobny. No właśnie, proszę pana, się bałam, że zobaczę jakiegoś... Zobaczyłam!
Jasne, oto lekki żart o Polakach. Dlaczego Polacy nie grają w chowanego z Ukraińcami? Bo nikt nie znajdzie Ukraińca, który schował się do pracy.
Ta kanapa z tyłu na casting, są dwie kanapy. Tam bagieta będzie wieczorami.
Co? Muala dla widzów. O nie, oni piszą ten.
Ale co? Ja O co jest? O kurwa, specjalny składnik? O kurwa.
Czy jest?
Mam iść na... Na co mam iść? Na po...
Pomóc mu czy nie? Pomagamy mu czy nie?
Nie wiem, mów coś, suchar.
Nie!
Mów coś, kurwa, no.
Suchar się wybił. Wszyscy, szczerze, wszyscy streamerzy się, że tak powiem, trochę dookoła. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Tak, też mnie wyzwałaś od
Ja ciebie? Nie.
Żartuję, żartuję.
Nie.
Co jest z tym, że Medi szyszkę? Przecież on ma dziewczynę. Nawet jakby chciał, to by nie mógł. Znaczy, mógł. Znaczy nie mógłby ze względu na mój, na mnie, bo ja bym nie chciała. Ale mi chodzi Mi chodzi o to, że
Klatki się zaczynają, to twoje się kończą, widzisz?
Nie,
Czujesz? Czujesz to?
Dobra, no to przysiadam.
No.
Słuchaj, 10, tak?
Dobra. Dobra.
Raz,
Dwa,
trzy,
cztery.
Na trzeźwo ci tego nie powiem, ale to wege! Kim ty k***a myślisz, że jesteś? K***a to wege k***a ci zniszczy.
A, wiem, k***a.
O właśnie.
Hej misiu, proszę daj mi znać, czy wszystko u ciebie w porządku. Dziwne plotki są na twój temat. Ludzie mi się na pocieszyciele, wszystko mi o tobie przypomina. Martwię się i tęsknię, nie chcę ryzykować kontaktu, żeby się nie należy. Gdziekolwiek jesteś, robisz. Nadzieję, że jesteś szczęśliwy, a jak jeśli tak nie jest, to przysłałem fotkę na pocieszenie, że wróciłem, dostaję fryzę, ale to zobaczcie, jeśli jeszcze kiedyś spotkamy.
Boli,
<laughs> A to twoje Angie. O, sprawdzam.
O, ćwiara, ćwiara, ała.
To jest, to jest.
Za rękę polecimy w rejs.
Mariano! Pandora!
Ale szmaty, ale dobra, jest rozwód!
Wszyscy wsiadamy w golfy trójki i piłujemy z naklejkami Free Punto! Zlot dzisiaj, bo wiecie co? Pardon! Byku, nie ma to tato!
Ja to mam w każdej grze po angielsku wszystko, no nie?
Dobra, i teraz. Ja też, ja też.
Przyzwyczajenie jakieś tak z telewizji, jak gościu holy shit, motherfucker, what happened? A gościu, o choroba, coś się naważyło. No to już nie jest to samo, no nie? To taki typowy feeling. Zwierzak, zwierzak, to ja, k***a, nikt mu tutaj.
Wszędzie!
Jo!
Będzie! Będzie! Wszędzie!
Już, już.
Co jest z tym internetem?